Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Never want Golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. But oh wait, do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again. Some things I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose than lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
All my hope was fading away. I'm not gonna make it to the end of the day. I was lost until I found that I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah, yeah. Take you like a pill.
Siema, siema, halo, odbiór teraz Guzior E P R. Nie umiem pisać i rapować, a jednak sobie lecę, ej. Odkąd sześćdziesiąt się zaczęło, no i dalej pociągnęło. Znowu siedzę u Fiftiego, zrobi z tego arcydzieło. Ej, jadę sobie ziomkiem nocą miastem. Jeszcze przyjdzie pora, by powiedzieć to, co chcę. Prosta sprawa, że osiągnę, o czym śnię.
Siema, dzięki, że obejrzeliście cały odcinek do końca. Był to cały rok naszych wspomnień. Wiele tych materiałów było już wcześniej publikowane na kanale, a niektóre czekały właśnie na tą okazję, żeby podsumować ten cały rok. Dzięki, że byliście, to dzięki wam te wszystkie filmy powstają, że subskrybowaliście, dzięki, że lajkowaliście, komentowaliście te filmy. Jest nas już całkiem spora grupa, bo prawie trzy i pół tysiąca, jak na ten rok, więc ja jestem zadowolony. Idziemy oczywiście po więcej. No i takie krótkie info, bo nowy rok, więc nowa karta się otwiera. Startuję z nowym kanałem. Tak, dobrze słyszeliście i nie w żaden sposób nie kończę z tym. Będę nadal publikował filmy stricte motoryzacyjne, motocyklowe, bo mam dużo takich rzeczy, które chciałbym wam pokazać, ale widzę, że się nie oglądają po prostu na kanale, bo przychodzicie tu stricte po motocykle, inne rzeczy niekoniecznie was interesują i widać to na przykład po wyświetleniach. Dlatego jeśli chcesz mnie poznać bardziej prywatnie, personalnie, chcesz zobaczyć, jak ściągnę ten kask, chociaż i tak każdy wie, jak wyglądam. Ogólnie wokół tego wszystkiego dzieje się bardzo dużo i to, co widzicie na kanale, to jest tylko taką malutką częścią tego wszystkiego. I bardzo dużo mam na przykład na komputerze takich plików, które mógłbym złożyć, ale nie nadają się na ten kanał. Dlatego kanał będzie się nazywał E P R Lifestyle. Wyświetla się wam tutaj cała strona, możecie teraz już wejść, zasubskrybować. Będzie tam pierwszy film jako wstęp, w którym wszystkiego się dowiecie. U nas nie ma nudy, cały czas coś się dzieje ciekawego i wa- warto to udokumentować, tak samo jak mówi właśnie baner na tym kanale Do Epic Memories. Także myślę, że zobaczymy się w nowym roku. Jeśli możecie, wejdźcie, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim podsumowaniu sezonu. I co? Widzimy się na tym albo na przyszłym kanale już w przyszłym roku. Także dzięki, że byliście, dzięki, że obejrzeliście. Pozdro, siema, cześć.